Psst! Zdradzić wam sekret? Inżynierowie to najlepsi sprzedawcy w przemyśle.
Ale ja panu mówię, to jest naprawdę świetny produkt. On działa bez zarzutów, a my ze swojej strony gwarantujemy pełen serwis posprzedażowy, więc już o nic nie musi się pan martwić.
Ile razy podczas rozmowy z handlowcem słyszysz zdanie: to innowacyjne rozwiązanie, najlepsze na rynku. Ale spróbuj zapytać go o jakieś szczegóły.
Y, Wie pan co? Ja będę musiała dopytać specjalistę i ja po prostu odezwę się do pana najszybciej, jak tylko będę mogła.
I wtedy wchodzi on, inżynier. Inżynier nie będzie tracił czasu na lanie wody. Nie będzie ci mówił, że to jest innowacyjne, najlepsze na rynku urządzenie. On powie, jakich użył łożysk, jakich stopów metali, ile dane urządzenie wytrzyma cykli pracy, na ile jest gwarancja, jak to serwisować. I taka merytoryczna rozmowa jest o wiele skuteczniejsza w biznesie, szczególnie w przemyśle. Jak? Sprzedałaś?
No, powiedzieli, że będą się odzywać.